Siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Będzie to aktualizacja cheatów pod serwer Classic M T dwa. Eee, starałem wam się poprawić parę rzeczy. Poprawiłem W H, by było stabilniejsze, aczkolwiek zbytnio wpływu na to nie mam. Eee, zależy to od serwera, zależy to od dużo różny, różnych innych czynników, tak jak sprzęt, który posiadacie do gry, są słabsze, są mocniejsze. E, U jednych działa poprawnie, u jednych nie. Ja na to wpływu nie mam. Zmieniłem wam sposób wstrzykiwania, e, tych cheatów, bo ogromna ilość osób miała problem z Cheat N G. E, mieli różne po prostu błędy, wyskakiwały, nie potrafili, jakby powiedzieć, tego, e, D L L-a wstrzyknąć, więc pofatygowałem się, poświęciłem trochę czasu, poszukałem różnych innych inje-, injek-, injektorów. E, większość była poblokowana, znalazłem kilka, które działa, jeden z nich wam udostępnię. Mm. Również zmieniłem wam multihacka na takiego, w którym nie będziecie musieli edytować sobie pelerynek, a jest to multihack Kacpra, czyli Cyca. E, paczki są, e, praktycznie niezmienne, uruchamiacie je w taki sam sposób, czyli w-, e, wklejacie do lib. Dużo osób też nie rozumie pojęcia zawartość wkleić do głównego folderu gry. Nie chodzi o tą paczkę, żeby ją skopiować i wkleić, tylko chodzi o zawartość tej paczki, czyli o te dwa pliki. Nie wiem, jak można mylić paczkę z zawartością paczki, no ale są takie osoby. No niestety. Jak mówiłem, zademonstruję wam to na D M G, więc ja już mam to D M G wklejone. Mam wklejony plik lib tutaj i zawartość paczki, czyli ten plik mam wklejony tutaj i kolejny, czyli ten mam wklejony tutaj. To na tyle z omówienia tych, tych paczek. Oczywiście przechodzimy do części najważniejszej, czyli uruchamiamy serwer. Nie wiem, co oni mają z tym klientem, ale strasznie długo się on, e, uruchamia. Fakt, ja mam przeciążony strasznie komputer, ale mi się długo on uruchamia. I najważniejsza rzecz. Oczywiście uruchamiacie injektor z prawami administratora.
Tutaj pojawił się taki plik. On po prostu musi być, jest potrzebny on do e, poprawnego działania injektora. To sobie zminimalizuję, przeciągnę injektor tutaj i teraz wasz proces, którego wy szukacie, nazywa się game kropka bin, czyli klikacie Select, pojawia wam się takie okienko i teraz w różnych komputerach, w różnych miejscach może on być. Może być on u góry, może być po środku wasz proces game kropka bin. W moim przypadku ja mam bardzo dużo procesu, procesów, jak widzicie. Jest on mniej więcej tutaj, czyli czwarty od końca. Oczywiście klikam na niego dwa razy, proces name już jest wyszukany. I teraz jak będziecie wybierać D L L-kę i ją będziecie chcieli akceptować, może wam wyskoczyć taka aktualizacja i będzie wam pobierało plik M S V R C sto kropka D L L dużymi literami pisane, więc zaakceptujcie po prostu tą aktualizację, jest ona potrzebna do tego injektora, by wam po prostu dobrze i prawidłowo wstrzykiwało wszystko, więc nie macie się o co martwić. Mi już taka aktualizacja nie będzie przychodziła z racji, że już po prostu się pobrała. I oczywiście klikacie Inject, czyli wstrzykujecie. Wyskoczył komunikat, że wszystko przebiegło pomyślnie. OK. Klikacie przycisk Start. Wyskoczy Wam najpierw komunikat o załadowaniu D M G. Klikacie OK i wyskoczył Wam od razu multihack. Zaloguję się do gry i widzimy się za chwilę. Pokrótce omówię od razu jego najważniejsze i istotne funkcje. Zalogowałem się do gry, jak możecie zauważyć. I teraz pokrótce omówimy najistotniejsze funkcje, e, tego multihacka na szybko, a na ko-, przy końcu zademonstruję Wam sam, e, damage hack. Jak wiecie, ja, e, ja nie mam tutaj, e, w-, żadnego konia czy czegokolwiek, więc na metinach Wam nawet tego nie będę prezentować. Zaprezentuję Wam to na paru mobach po prostu i tyle. E, by sobie poprawnie skonfigurować, e, waszego multihacka, czyli multihacka, który zrobił Kacper, e, proszę nie mylić, e, nazwy C Y D z jakimkolwiek technikiem serwerów prywatnych, bo nie jest to ta sama osoba, już od, z góry zaznaczam. E, oczywiście ustawienia. Najważniejsze ustawienia, które Was interesują na pewno, są pelerynki, czyli przeciągacie pelerynki tutaj, oczywiście tutaj poty i teraz sobie ustawiacie, czyli czas, co ile sekund ma Wam przywoływać moby.
Powiedzmy, że ja sobie ustawię, bo jestem bogaty i mnie stać na co sekundę. Skończą mi się pelerynki, trudno. E, tutaj sobie oczywiście coś się tu pomieszało. O. E, tutaj sobie ustawiacie, e, przy ilu procentach ma wam zaczynać e, pocić, czyli jeżeli wam przykładowo zejdzie dwadzieścia procent życia, czyli osiemdziesiąt wam zostaje, wpisujecie sobie osiemdziesiąt, jeżeli dojdzie wam do osiemdziesięciu, użyję potów. E, oczywiście takie rzeczy jak dopalacze, czyli e, wybieracie sobie różnego rodzaju dopalacze, te, które macie dłonie krytyka, przebicia i różne inne takie tam. E, przejdźmy sobie teraz do zakładki Multihack i by to aktywować, klikacie sobie przykładowo autopoty, klikacie autopoty. E, Mobberhack, czyli że ma wam lurować te moby, klikacie oczywiście Mobberhack. Jak widzicie, moby już do mnie biegną, a ja sobie szybko to wyłączę i jest to Damage Hack. Oczywiście z buta on może wyrzucać, aczkolwiek jak widzicie u mnie się takie coś nie dzieje. Przy różnych komputerach, jak mówiłem, z różnych powodów, przeciążenia choćby samego serwera, po prostu może wyrzucić was do ekranu logowania bądź do pulpitu. Ale na pewno, jeżeli będziecie sobie pojedyncze moby bić, to takie rzeczy wam się nie będą działy. Mam nadzieję, że pokrótce sobie omówiliśmy te wszystkie takie najistotniejsze rzeczy. E, oczywiście macie tutaj również takie, takie rzeczy jak zmiana na noc, zmiana na dzień, śnieg, e, zoom hack, czyli oddalenie kamery, ale to już się z tym możecie zapoznać każdy sam oddzielnie. Oczywiście otwieracz. Otwieracz jest to taka rzecz, e, to wam jeszcze dopowiem, ustawienia. Tutaj sobie daje, macie przykładowo jakieś skrzynki serwerowe, po prostu sobie tutaj otwier-, y, ustawiacie i po prostu wam je automatycznie będzie otwierało. Więc myślę, fajna, fajna z, y, z, z, rzecz. Zmiana niku. Nie wiem, czy to działa. Zaraz sobie może sprawdzimy. Nie sprawdzimy sobie. E, nie będziemy po prostu ryzykować. Pompa Team jest cwany, więc nie będziemy się narażać specjalnie, aczkolwiek e, możecie sobie to sprawdzić e, sami osobiście. E, dużo osób też może zadawać pytanie, o co chodzi z trybem bicia. Ja mam teraz w tym momencie miecz. Jak kliknę sobie dwuręka, moja postać zmienia miecz tak jakby trzymała dwuręczną broń. Jak możecie zauważyć, jest to jak dwuręczna broń. I tak samo bije.
I tyle w temacie. Oczywiście, jeżeli będzie to łuk, będzie strzelało strzała, jeżeli sztylet, e, sztyletami i tak dalej. Jestem tak słaby, że nie mogę zabić trzech mobów. Ale no cóż. Jak widzicie, wszystko sprawnie, fajnie działa. E, czyli, e, aha, i jeszcze jedno, jedna rzecz, którą wam e, od razu powiem, żeby później nie było. Tutaj macie ulepszenia. Nie jest to taka rzecz, która wam ulepszy item na sto procent. Jest to po prostu e, zastępstwo, żebyście nie musieli przeciągać bodzia czy czegokolwiek na item, by spróbowało wam ulepszyć. Ilość, czyli do dziewiątki standardowo wkładacie item i ulepszy wam tyle razy, ile macie ulepszaczy czy czegokolwiek. Już gdzie na jednym, na Last, Lastivia, a jakoś tak ten serwer się nazywa, już nawet nie wiem, tyle tych serwerów po prostu jest. Udostępniłem tego cheata i ktoś sobie zaczął tam ulepszać i na końcu stwierdził, że to w ogóle nie ulepsza, bo, bo ten, <laughs> bo, bo tylko pali. To jest kwestia szczęścia. To jest tak, jakby się ręcznie ulepszał, tylko po prostu o taki zamiennik. I tyle. Więc widzimy się, jeszcze zaprezentuję wam to W H i to będzie na tyle z tej całej prezentacji. Teraz przejdziemy sobie na szybko do paczki z W H. Oczywiście zawartość wkleić do głównego folderu gry. Ja już mam to wklejone tutaj i tutaj. Oczywiście standardowo plik lib wklejamy również do klienta gry. Uruchamiamy injektor z prawami administratora oczywiście. Mamy go tutaj, to sobie już możemy zminimalizować, nie będzie nam to do niczego potrzebne. Uruchamiamy sobie oczywiście grę. Gra nam się uruchomiła, mamy tutaj nas, e, nasz injektor, e, select, oczywiście wyskoczy nam taka, takie okienko. Wybieramy game kropka bin. Widzicie, tym razem jest u mnie na, zupełnie na samym dole. Klikamy w to dwa razy. Oczywiście e, szukamy tutaj D L L-ki i wstrzykujemy. Wszystko przebiegło poprawnie, pomyślnie, OK i sobie to minimalizujemy. Klikam sobie Start. Oczywiście mam już załadowane multihacka, jak i, e, jak i W H. Za-, zaloguję się na szybko do gry i widzimy się za chwilę. Zalogowałem się właśnie na serwer. Z racji, że już Wam pokrótce omówiłem tego multihacka, nie będę tego robił drugi raz. Zluruję sobie parę mobów i po prostu, jak widzicie, starałem się poprawić trochę to W H, by po prostu Was nie wyrzucało, bo też narzekaliście na to, jaki efekt będzie, musicie sami sobie po prostu ocenić. Starałem się tyle, ile mogłem i tyle zrobiłem.
Mówię, nie, nie zależy to ode mnie, serwer jest też strasznie obciążony. Różni, różne komputery macie i może to być przyczyną też wyrzucania. Więc jak widzicie, W H również działa, multihack wam również zmieniłem. Mam nadzieję, że to docenicie i po prostu to będzie na tyle z tej prezentacji, więc trzymajcie się, elo, miłego cheatowania na tym serwerze, samych wysokich leveli. Łapka, trzymajcie się.